Dzień dobry. Przed nami drugi temat. Krótko chciałbym wrócić do tego, co się wydarzyło wczoraj. Rozpoczęliśmy rozmowę o zdrowiu w naszej duchowości, konkretnie w takiej relacji pomiędzy człowiekiem a Bogiem. Zaproponowałem taką tezę: wszyscy chcemy być faryzeuszami. Nie spotkała się z entuzjazmem, nie wiem dlaczego. Potem uzupełniliśmy ją o takie jedno słówko: wszyscy chcemy być zdrowymi faryzeuszami. Nie wiem, jak Państwo na to. Czy to już lepiej, czy nie bardzo? Lepiej. Doktor Więcek wczoraj zauważył, że zdrowie to jest takie ciekawe słówko, które jeśli dodamy go do czegoś, to zawsze daje taki pozytywny wydźwięk. Nawet jeśli się go zestawi z czymś, co ma negatywny wydźwięk, tak jak w tym przypadku faryzeusze. Więc to, to słówko zdrowie nas trochę ratuje w tej tezie. Moi drodzy, ja zdaję sobie sprawę z tego, że mówiąc czy poruszając temat faryzeuszy, tak naprawdę poruszamy trudny przypadek. Jesteśmy jakiegoś rodzaju takim konsylium lekarskim, które zastanawia się nad czymś, co jest bardzo problematyczne. I nawet dzisiaj tak myślałem, miałem taką myśl, czy to jest dobry temat w ogóle, żeby go zaproponować, bo dużo łatwiej byłoby, czy dużo przyjemniej byłoby skoncentrować się na czymś, co nam tak bezpośrednio pokrzepi serca. Nie konfrontować się z tym, co w Biblii jest jednym z najtrudniejszych takich aspektów. I w dalszym ciągu może nie mam takiego stuprocentowego poczucia, że to jest temat, który jest dla nas łatwy i przyjemny. Na pewno nie. Ale myślę sobie, że gdzie, jak nie w takim gronie, można po prostu spojrzeć na to, co nie jest okej i zastanowić się, co my możemy zrobić, chcąc mieć wpływ na innych, by takim sytuacjom zapobiegać, by zaproponować jakieś konkretne leczenie. Słowem przypomnienia jeszcze, wczoraj mówiliśmy o ugrupowaniu faryzeuszy, które na poziomie założeń było bardzo interesujące. Mówiliśmy o tym, że chcieli być czyści dla Pana Boga, żeby być coraz bliżej Boga, że cenili Słowo Boże, chcieli, żeby ludzie znali Pisma, chcieli, żeby wiedzieli, co te Pisma oznaczają. Ustanawiali synagogi, żeby to Pismo było rozprzestrzeniane i, i nauczane w jak najszerszym gronie. Na poziomie doktryny oczekiwali Mesjasza, zależało im na właściwych rzeczach. A potem podziało się coś, że na poziomie takiego wykonawstwa, szczególnie w konfrontacji z Jezusem, okazało się, że są społecznością, ugrupowaniem bardzo chorym. I dzisiaj chcemy zastanowić się nad takim pierwszym patogenem, który wkradł się w to stronnictwo i sprawił, że Jezus tak negatywnie to stronnictwo ocenił. Tym pierwszym patogenem jest kwas faryzeuszy. Kwas faryzeuszy. To jest takie autorskie określenie Jezusa. I ostrzeżenie przed kwasem faryzeuszy znajdujemy we wszystkich trzech Ewangeliach synoptycznych. To jest i w Mateuszu szesnaście pięć, i potem historia dalej w wierszach następnych, i u Marka osiem czternaście, i u Łukasza dwanaście jeden. I w każdym z tych przypadków to ostrzeżenie przed kwasem faryzeuszy jest konsekwencją wcześniejszego spotkania z faryzeuszami i tego, co Jezus zaobserwował u nich. Łukasz przekazuje, że bezpośrednio przed tym, kiedy Jezus ostrzegał przed tym kwasem faryzeuszy, sami faryzeusze przyszli, żeby go sprowokować, żeby go złapać na jakimś słowie. Udawali zainteresowanie, podpuszczali, prowokowali, by zebrać materiał obciążający. I szczególnie w Ewangelii Łukasza, w tym dwunastym rozdziale, pierwszym wersecie, Jezus wprost wyjaśnia, że kwas faryzeuszy to jest po prostu obłuda. Może moglibyśmy powiedzieć bardziej współcześnie hipokryzja, ale tak się zastanawiam, które słowo jest bardziej współczesne, dlatego że hipokryzja jest tak naprawdę określeniem związanym ze starożytną Greką, więc myślę, że jest wcześniejsze i bardziej pierwotne niż nasza polska obłuda. W starożytnej Grecji to hipokryzis dosłownie oznaczało grę aktorską na scenie, a hipokrytą był aktor wcielający się w pewną rolę z twarzą ukrytą pod maską. I to jest określenie, którego Jezus używa, żeby zdemaskować, żeby zdiagnozować problem faryzeuszy. Współcześnie by można było powiedzieć, że hipokryzja to jest po prostu fałszywość, dwulicowość, obłuda, zachowanie lub sposób myślenia i działania charakteryzujący się niespójnością stosowanych głównie zasad moralnych. Ale to przede wszystkim też udawanie serdeczności, szlachetności, religijności, zazwyczaj po to, by wprowadzić kogoś w błąd co do swoich rzeczywistych intencji i przekonań i czerpać z tego korzyści. I myślę sobie, że taką najbardziej dosadną opinią Jezusa o faryzeuszach i o ich obłudzie, o ich hipokryzji jest to, co czytamy w Ewangelii Mateusza w dwudziestym trzecim rozdziale. To jest taki bardzo hardkorowy fragment, który mnie osobiście nawet źle się czyta, bo ja nie lubię, jak ktoś tak ostro mówi o pewnych rzeczach. Ja wolę bardziej takie wygładzone zdania, oczywiście dosadne, oczywiście prawdziwe, ale to, co znajdujemy w dwudziestym trzecim rozdziale, czasami wydaje się być nawet do Jezusa niepodobne. Że ktoś taki jak On potrafił powiedzieć takie ciężkie słowa. Przeczytam fragment, przeczytam kawałek tego dwudziestego rozdziału. Posłuchajcie. Wtedy Jezus przemówił do ludu i do uczniów swoich tymi słowy. Na mównicy Mojżeszowej zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Wszystko więc, cokolwiek by wam powiedzieli, czyńcie i zachowujcie. Ale według uczynków ich nie postępujcie. Mówią bowiem, ale nie czynią. Bo wiążą ciężkie brzemiona i kładą na barki ludzkie, ale sami nawet palcem swoim nie chcą ich ruszyć. A wszystkie uczynki swoje pełnią, bo chcą, aby ich ludzie widzieli. Poszerzają bowiem swe rzemyki modlitewne i wydłużają frędzle szat swoich. Lubią też pierwsze miejsce na ucztach i pierwsze krzesła w synagogach i pozdrowienia na rynkach i tytułowanie ich przez ludzi rabbi. Ten fragment biegnie sobie dalej, biegnie sobie dalej i tak naprawdę widzimy, że tutaj na samym początku Jezus potwierdza, że faryzeusze mieli bardzo słuszną teorię, ale w praktyce to nie działało, przynajmniej z tymi, z którymi się spotkał. Józef Flawiusz, rzymski historyk, określa, czy szacuje liczbę faryzeuszy w pierwszym wieku naszej ery na około sześć tysięcy. Z iloma spotkał się Jezus i ilu z tego stronnictwa było zainfekowanych tą obłudą, nie wiemy. Ale wiemy, że dla Jezusa ta ich hipokryzja stała się bardzo ważnym problemem. Dlatego, mimo że początkowo potwierdza, Jezus potwierdza tą słuszną teorię, zakazuje naśladowania praktyki. E, określenie obłudników pada w całym tym dwudziestym trzecim rozdziale siedem razy. Siedem razy wprost, kilka razy opisowo. Dodatkowo pojawiają się takie określenia jak ślepi przewodnicy, groby pobielane i plemię żmijowe. Dlaczego aż tak mocne słowa? Jeśli popatrzymy i spróbujemy sobie opisać, jakie składniki hipokryzji prezentowali faryzeusze, kilka, bo resztę będziemy podejmować jeszcze jutro i pojutrze, to widać, że tutaj na pierwszy plan wychodzi brak połączenia pomiędzy przekonaniami i wiarą, a zewnętrznymi gestami. I to jest chyba takie najbardziej podstawowe rozumienie hipokryzji. I myślę sobie, że gdybyśmy mieli e, zacząć to rozpatrywać współcześnie, czy odnosić do swojego życia, to nie chodzi nawet o to, że bardzo ordynarnie zaprzeczamy swoim działaniem temu, co mówimy. Bo myślę, że szczególnie w tym gronie chcemy tego uniknąć, absolutnie. Nie zależy nam na tym, żeby jedno powiedzieć, a drugie robić.
Ale czasami ten rozdźwięk i brak spójności, on jest taki bardzo wysublimowany. Ja na przykład zastanawiałem się, co u mnie może być taką hipokryzją i obłudą i stwierdziłem, że chyba największym niebezpieczeństwem jest to, kiedy jako nauczający na przykład podkreślam Bożą łaskę, ale ani jej nie potrafię zastosować do siebie, przyjąć, ani nie mam jej zbyt wiele dla innych ludzi. Kiedy jako nauczający mówię, że miłość jest w chrześcijaństwie najważniejsza, Bóg tak umiłował świat, ale potem tak trudno mi jest zastosować tą miłość do innych ludzi. No może nie do tych, których lubię, bo to jest akurat łatwe, ale są tacy, za którymi szczególnie nie przepadam. Tacy ludzie się zdarzają. Czasami nazywamy ich tak zwanymi trudnymi klientami czy pacjentami. Wtedy to jest szczególne wyzwanie potraktować ich z miłością. To jest taki rodzaj rozdźwięku pomiędzy jakąś teorią i tym, co głoszę, a tym, jak to jestem w stanie tak naprawdę zastosować w praktyce. I tu, tak jak mówię, nie chodzi o celowe, takie ordynarne rozdzielanie tej teorii od praktyki, ale po prostu o to, że czasami jest trudno w stu procentach zastosować to, co w teorii głosimy. Jeśli spojrzymy na inne składniki tej hipokryzji faryzeuszy, to oni chętnie tą teorię egzekwowali u innych, ale nie u siebie. Um, tu z kolei jestem specjalistem, specjalistą w dziedzinie rodzicielstwa. Jestem specjalistą, jeśli chodzi o rodzicielstwo i wychowanie w przypadku dzieci innych rodziców, ale nie swoich własnych. Bo zawsze u innych widać pewne rzeczy lepiej i wyraźniej. I jakieś rozwiązania i zastosowania przychodzą łatwiej. Kolejna cecha faryzeuszy to była pobożność pokazowa pod publiczkę, bo to robiło wrażenie. Kolejna cecha ukrywanie realnych intencji w celu uzyskania korzyści. Czasami jest tak, że mamy świadomość, że gdybyśmy ujawnili nasze prawdziwe intencje, to to nawet mogłoby przynieść stratę. Ludzie by nas tak popatrzyli i powiedzieli, no okej, niech myśli jak chce, ale niczego ode mnie nie zyska. Więc faryzeusze stwierdzili, że jeśli pokażą, o co tak naprawdę im chodzi, niczego nie zyskają. Ale jeśli poudają, jeśli powiedzą, że podzielają Boże intencje, jeśli pokażą to innym, to inni ludzie chętnie wesprą ich działalność czy okażą im szacunek. Wreszcie faryzeusze w tej swojej hipokryzji akcentowali niewłaściwe elementy. To wychodzi w kolejnych wersetach tego dwudziestego trzeciego rozdziału, gdzie na przykład Jezus mówi: przecedzacie komara, a połykacie wielbłąda.
Chyba coś jest nie tak z tym waszym filtrem i z tym waszym sitkiem, dlatego że bierzecie pod uwagę niewłaściwe rzeczy. Dodatkowo dbacie o czystość niewłaściwych rzeczy. Oczyszczacie kielich, ale nie dbacie o jego zawartość. Dlaczego Łukasz w dwunastym rozdziale Ewangelii, po tym jak mówi, że Jezus ostrzegł uczniów przed kwasem faryzeuszy, to jest hipokryzją, mówi, że nie ma nic ukrytego, co by nie zostało objawione. Dlaczego w tak y, intensywny, nawet bym powiedział agresywny sposób mówi o zdemaskowaniu, dekonspiracji i ujawnieniu tej hipokryzji? Dlaczego Jezus tak surowo odnosi się do obłudnej postawy faryzeuszy? Ano dlatego, że jest to jeden z najgroźniejszych elementów, który może pojawić się w chrześcijaństwie, a który pojawił się wtedy w tym ugrupowaniu. Dlaczego? Po pierwsze, hipokryzja w różnej postaci, w różnym stopniu intensywności podważa wiarygodność przesłania Ewangelii, osłabia przekaz i robi, robi taki czarny P R. Ja wiem, że skuteczność Ewangelii, działanie Bożego Ducha nie zależy od godności zwiastującego. To nie jest tak, że człowiek musi być święty i wtedy, kiedy zwiastuje Ewangelię, ta jego świętość sprawia, że Ewangelia działa. Nie, to Pan Bóg sprawia, że Ewangelia jest skuteczna. Ale w przypadku bycia chrześcijaninem to potwierdzenie przykładem ma szczególne znaczenie. Gdzie przyszedł mi taki y, obraz do głowy. Y, nie chcę, żeby to tu zostało źle odebrane, ale tak sobie myślę, że jeśli korzystałbym z pomocy pulmonologa, który mówiłby mi o negatywnych konsekwencjach palenia, to stwierdziłbym, to jest autorytet, on się na tym zna. A potem wychodząc na przykład z przychodni widziałbym, że ten pulmonolog pali. I powiem wam tak, że tak naprawdę to nie sprawiłoby, że stwierdziłbym, że przekazał mi kłamstwo. W dalszym ciągu wiedziałbym, że przekazał mi fachową medyczną wiedzę i że konsekwencje, o których mówił, są prawdziwe. Ale zobaczenie czy zestawienie tego z jego przykładem coś we mnie powoduje. I są tacy ludzie, których to nie ruszy, a są tacy, których to zgorszy. I to jest chyba jeden z ważniejszych elementów tej hipokryzji, że ona podważa, osłabia przekaz i sprawia, że niektórzy ludzie odwrócą się i nie będą chcieli mieć absolutnie nic wspólnego z tym chrześcijaństwem. Nie dlatego, że Ewangelia jest nieprawdziwa, nie dlatego, że Bóg jest kłamcą, ale dlatego, że zobaczyli pewien zbyt duży rozdźwięk. Druga rzecz, hipokryzja jest niebezpieczna dlatego, że rozdziera duszę.
Nie da się żyć szczęśliwym i spełnionym życiem w takim rozdarciu, dlatego że rozdźwięk pomiędzy wewnętrznymi przekonaniami a zewnętrznym życiem, czy takie ciągłe pozowanie, fasadowość to jest coś, co nas tak naprawdę uśmierca. To kaleczy duszę. I tu też wczoraj rozmawialiśmy jeszcze po wieczorem przed ogniskiem, że kazanie na górze jest zakończone takim sformułowaniem, że każdy, kto słucha moich słów, a nie wykonuje ich, nie stosuje, jest porównany do kogoś, kto wybudował dom na piasku. Kto słucha i wykonuje, ten wybudował dom na skale. Czyli tutaj widać, że brak wprowadzania w praktykę nawet tej najsłuszniejszej teorii powoduje, że brakuje nam właściwego fundamentu, ściany pękają, a w trudnych chwilach cała budowla się wali. Czyli nawet patrząc na takie nasze wewnętrzne życie, już nie na zewnętrzny przykład, sama hipokryzja czy rozdźwięk pomiędzy tym, co mówimy, a co robimy, atakuje czy uderza w nas samych. Trzecia rzecz. Hipokryzja jest zagrożeniem dla misji Kościoła. Jezus to ostrzeżenie trzykrotnie w Ewangeliach synoptycznych kieruje w pierwszej kolejności do swoich uczniów. Dlaczego? Bo Jezus wiedział, że oni za moment znajdą się w dokładnie takiej samej sytuacji, w jakiej byli faryzeusze. To znaczy, będą głosić konieczność zbliżania się do Boga, nowego narodzenia. Będą znali Pisma, będą je wykładać, będą mieli wpływ, będą mieli moc, bo Jezus im tej mocy udzieli. Będą ściągać na siebie uwagę wielu ludzi. Będą mieli przekonanie, że idą i mają rację, słuszność, że mają po swojej stronie właściwą teorię. I teraz ta spójność, o której Jezus mówi, a której hipokryzja zaprzecza, jest tak naprawdę wymagana nie tylko ze względu na wiarygodność, ale też na inną rzecz. Bo jeśli tak naprawdę uczniowie nie będą wierzyć w to, co Jezus im przekazuje, to nie wykonają zadania. Dlatego, że udawać, że się wierzy, można tak długo, jak długo nie wymaga to naszego życia. Ale kiedy pojawiają się koszty, a my tylko udajemy, od razu porzucamy to, co udajemy. Dlatego hipokryzja jest tak groźna i tak mocno krytykowana przez Jezusa. Ponieważ hipokryzja to jest udawanie, że ma się relację z Bogiem. To jest udawanie i imitowanie wiary. A udawana i imitowana, imitowana wiara to jest po prostu wiara, która nie ratuje. To jest wiara, która nie zmienia niczego w życiu, nie czerpie od Boga niczego. I wersety w Mateuszu dwadzieścia trzy, trzydzieści trzy, czyli w tym W tej przemowie Jezusa do faryzeuszy wyraźnie pokazują, jaki jest koniec tej udawanej wiary faryzeuszy. Jezus zapowiada im, że spadnie na nich sąd, bo udawana wiara przed sądem nie ratuje. Można promować naprawdę najwznioślejsze ideały i być nawet skutecznym w pozyskiwaniu ludzi dla tych ideałów. Ale jeśli moje serce jako serce promującego nie jest przetransformowane przez Boga, to tak naprawdę nie ma udziału w tym, o czym te ideały mówią. Nie ma udziału w zbawieniu. I tu szczególnym ostrzeżeniem właśnie jest to sformułowanie: wystrzegajcie się kwasu faryzeuszy. Dlatego, że zestawiając to z innym fragmentem Pisma, Jezus mówi, że wielu w pewnym momencie powie do mnie: Panie, Panie, a Jezus odpowie im: nie znam was. I to jest dla mnie najbardziej przerażające, że mogę żyć w taki sposób, że będę udawał swoją wiarę, a kiedy przyjdzie co do czego, nagle się okaże, że to jest jedna wielka iluzja. Dlatego, że ktoś zainfekowany kwasem faryzeuszy to ktoś, kto został oszukany albo oszukuje sam siebie. Myśli, że wszystko jest okej, bo przecież powtarza odpowiednie słowa, bo przecież modli się w odpowiedni sposób, bo przecież śpiewa w taki, a nie inny sposób, takie, a nie inne pieśni. Ale tak naprawdę ten kwas faryzeuszy to jest ukrywanie i zatajenie rozwijającej się śmiertelnej choroby. I teraz, żeby nie kończyć tego tak negatywnie, można, możemy się zastanowić, co zrobić, żeby zastosować pewną taką, takie prewencyjne działanie, albo co zrobić, żeby w razie, gdyby się u nas czy u kogoś taki problem z hipokryzją pojawił, żeby sobie dać pomóc. Ja pomyślałem o takich trzech punktach. Po pierwsze, czasami jest tak, że intuicyjnie zaczynamy czuć brak spójności w naszym życiu. I myślę, że nie warto tego bagatelizować, czy tego jakoś stłamsić. Pierwsza rzecz, jaką możemy zacząć, to zacząć mniej mówić, a więcej się modlić. Mniej mówić, a więcej się modlić. I to zwykle pomaga, bo czasami nasze życie po prostu nie nadąża za naszymi słowami. I to jest bardzo normalne, bo my potrafimy szybciej mówić niż żyć. Ale jeśli mniej będziemy mówić, a więcej się modlić, to damy Panu Bogu szansę na przetransformowanie naszego wnętrza. Druga rzecz, czy druga propozycja. Czasami jest tak, że nie zauważamy rozbieżności w naszym życiu. Z tego powodu, że łatwiej zauważyć je u innych, a u nas to bywa takie zamaskowane. I myślę, że tutaj taką propozycją jest y, uświadomić sobie i spróbować popatrzeć na, na siebie pokornie, bo można mieć świadomość tego, że Mogę być hipokrytą, nawet jeśli tego nie widzę. I tu podkreślę jeszcze raz, wcale nie chodzi mi o zamierzone, takie ordynarne rozbijanie tego, co mówię, z tym, jak żyję. Ale że mogę mieć tak naprawdę trudność w przyjęciu tych ważnych doktryn chrześcijańskich, które sam podkreślam, kiedy jestem z innymi ludźmi. Jak łaska, jak miłość, jak zaufanie. I trzecia rzecz, poprosić Boga, by sprawdzał, czy nasze słowa nie wyprzedzają za bardzo stanu naszego serca. I tutaj pomocny jest dla mnie osobiście niesamowicie Psalm sto trzydziesty dziewiąty. Posłuchajcie kilku, kilku wersetów i pomyślcie, czy to nie jest jakiś rodzaj rentgenu albo tomografii, czy to nie jest jakiś rodzaj badania. Panie, zbadałeś mnie i znasz. Ty wiesz, kiedy siedzę, kiedy wstaję. Rozumiesz myśl moją z daleka. Ty wyznaczasz mi drogę i spoczynek. Wiesz dobrze o wszystkich ścieżkach moich. Jeszcze bowiem nie ma słowa na języku moim, a Ty, Panie, już znasz je całe. Ogarniasz mnie z tyłu i z przodu i kładziesz na mnie rękę swoją. Wysławiam Cię za to, że cudownie mnie stworzyłeś. Duszę moją znasz dokładnie. Żadna kość moja nie była ukryta przed Tobą, chociaż powstałem w ukryciu, utkany w głębinach ziemi. Oczy Twoje widziały czyny moje. W księdze Twej zapisane były wszystkie dni przyszłe, gdy jeszcze żadnego z nich nie było. Badaj mnie, Boże, i poznaj serce moje. Doświadcz mnie i poznaj myśli moje i zobacz, czy nie kroczę drogą zagłady, a prowadź mnie drogą odwieczną. Amen. Pomódlmy się.